Film powstał we współpracy z firmą Samsung.
Każdy telewizor, który kupujecie, dostajecie razem z pilotem. Czasem jest ich nawet kilka. Na przykład Samsung do swoich najnowszych telewizorów najwyższych serii dodaje ten rewelacyjny pilot ruchowy, ale także zwykły, mniejszy, tradycyjny pilot do obsługi sprzętu. Tylko pytanie, czy one są w ogóle jeszcze potrzebne, bo przecież poza pilotami mamy jeszcze to! Smartfony. Jeśli wasz telefon obsługuje system, na którym są aplikacje danego producenta do obsługi telewizora i można go połączyć z telewizorem, a w większości przypadków jest to możliwe, to czy w zasadzie jest to Wam jeszcze potrzebne? Samsung zaproponował mi, żebym sprawdził to na przykładzie ich telewizorów. Więc okej, zamówiłem od polskiego oddziału model J S osiem tysięcy pięćset, jeden z najfajniejszych telewizorów tego roku, z technologią nanokryształów, o których mówiłem na YouTubie i na moim blogu obywatel h d kropka p l. O, pożyczyłem od nich też Samsunga Galaxy S sześć, flagowca tego producenta, który ma w zasadzie wszystko, co do szczęścia potrzeba. No i zacząłem sprawdzać, co mogę zrobić za pomocą tego małego ekraniku na tym wielkim ekranie. Okazało się, że mogę zrobić całkiem sporo. Każdy producent telewizorów, który ma zakusy na to, aby drugi ekran był czymś naprawdę praktycznym, oferuje nam na systemy operacyjne iOS i Android aplikacje dedykowane Smart T V. W przypadku Samsunga jest aplikacja Smart View dwa zero, nowa wersja znanej już apki z ubiegłych lat. No i to, co ona potrafi, naprawdę jest fajne, bo po pierwsze telefon zamienia się w pilota. Jeśli nie możecie znaleźć tego albo tego, to po prostu sięgacie do kieszeni, wyjmujecie komórkę, włączacie pilota i macie podstawowe funkcje takie jak na swoim pilocie zdalnego sterowania wyjętym z kartonu. Ale to dopiero początek. Dzięki aplikacjom mobilnym takim jak Samsung Smart View dwa zero możecie wysyłać na przykład treści ze sprzętu mobilnego prosto na telewizor. Wystarczy, żeby sprzęt mobilny i wasz duży odbiornik były w tej samej sieci lokalnej i działa to naprawdę rewelacyjnie. Po prostu kilka kliknięć i treść z komórki, czy to zdjęcie, czy film, czy muzyka, lądują na dużym ekranie. Największa zaleta aplikacji nowego rodzaju tego typu do obsługi Smart T V polega na tym, że są one banalnie proste. Na przykład ten filmik, który nagrałem właśnie z Samsungiem Galaxy S sześć, po prostu chwytam, przesuwam do góry ekranu i po sekundzie widzę go na dużym ekranie telewizora. W przypadku Smart View dwa zero Samsunga jest tu kilka ciekawych dodatkowych funkcji, na przykład tworzenie kolejki multimediów, które będziecie wyświetlać na dużym telewizorze, kolejki, która później odtwarza się automatycznie. Jeśli dla waszego telefonu nie ma takiej aplikacji albo z jakiegoś powodu nie macie ochoty z niej korzystać, to nic straconego. Przecież możecie też sklonować obraz z komórki na telewizorze w wersji jeden do jeden. Do tego służy funkcja klonowania obrazu, Miracast, Screen Mirroring. U różnych producentów nazywa się to różnie, ale najczęściej działa tak samo. Po prostu klikacie przycisk na komórce, wyszukujecie ekran, na którym chcecie, aby dany obraz z telefonu czy tabletu się pojawił, zatwierdzacie, no i Po sprawie, macie sto procent tego, co na telefonie, na telewizorze. Obraz i dźwięk mają lekkie opóźnienie, więc nie nadaje się to niestety do na przykład grania, ale jeśli chcecie na szybko pokazać jakieś zdjęcie albo wczytać stronę internetową z przeglądarki w telefonie, no to parę kliknięć i jest to możliwe. W przypadku Samsunga J S osiem tysięcy pięćset, a także innych telewizorów tej serii, serii J S S U H D, bardzo fajnie sprawdza się też sterowanie grami. O grach na systemie Tizen T V mówiłem już na YouTube. Tutaj widać bardzo duży potencjał, który jak na razie nie jest jeszcze do końca wykorzysta-, wykorzystywany, ale mam nadzieję, że w przyszłości Samsung coś z tym zrobi, będzie tych gier więcej. Od mojego ostatniego filmu, który obejrzycie na moim kanale, pojawiły się już, ym, inne tytuły i mam nadzieję, że będzie ich przybywać. Częścią z nich możecie zarządzać za pomocą komórki. Producent w sklepie z aplikacjami pokazuje wyraźnie, za, w jaki sposób możemy sterować daną grą. Czy to jest na przykład tylko sterowanie pilotem, tym ruchowym, czy też zwykłym, czy to jest też sterowanie za pomocą pada, a także komórki. Jeśli jest obsługa komórek, to łączycie telefon, podobnie jak w przypadku Miracasta czy aplikacji mobilnej, z telewizorem, ściągacie aplikację, mm, danej gry na telefon i możecie wykorzystywać drugi ekran jako kontroler, ale także jako element składowy gry. Tak jest na przykład w grze Pictionary, w której na ekranie telewizora widać główny, jakby główną planszę gry, a na komórkach różnych uczestników, kilku uczestników gry, robimy to, co robi się w danej grze, czyli rysujemy i zgadujemy, co dany obrazek przedstawia. Wiele z tych funkcji powoli staje się już standardem w najnowszych telewizorach Smart T V. Możemy zarządzać treścią, możemy wysyłać filmy, obrazy, muzykę z komórki czy tabletu do telewizora. Czasem możemy to robić w drugą stronę, czasem możemy, tak jak u Samsunga, zarządzać i sterować grami. Tych funkcji jest coraz więcej, a aplikacje mobilne łączące się z telewizorem stają się coraz bardziej praktyczne i coraz prostsze. Jest więc bardzo możliwe, że za jakiś czas to wymienimy na stałe na to.